No i siemanko, witam Was serdecznie. Nowy odcinek, nowy format na kanale. Inspirację od razu powiem, czerpałem od Denitrozyniaka oraz mister Beasta, amerykański youtuber. Myślę, że część może z Was kojarzyć. No i w dużym skrócie będę pytał różnych streamerów o poprawną wypowiedź słowa badminton. Jeżeli nie będą dodawać K ani G do tego słowa, no to dorównujemy do, do głównej nagrody, czyli trochę więcej wtedy dostaną w, w donacjach. Czyli w dużym skrócie, mówisz niepoprawnie badminton, nie zarabiasz, a mówisz poprawnie badminton, a zarabiasz. Taki jest zamysł tego odcinka. Także co, kawka, herbatka w dłoń, lecimy z tematem, miłego seansu.
Siu!
Słowo zaczynające się na literkę B uśmiech.
Jaka kometka? Badminton przecież się mówi. Mordeczko, ja wszystko wiem. Ja wszystko wiem, jestem...
Kurwa, na końcówkę załapałem, niechcący usunąłem stronę. Ale wydaje mi się, nie wiem czy dobrze usłyszałem, ale chyba dobrze powiedziała badminton. A pytanie zadałem takie, cytuję.
Dziękuję za pięć złotych. Mua, badminton!
Pytanko, czy wiesz jak poprawnie wymawia się nazwę sportu, gdzie jest rakieta i lotka?
Oczywiście. I co teraz?
Popularna nazwa w Polsce to kometka, ale chodzi mi o słowo zaczynające się na literkę B.
Oui, oui.
Na szczęście włączyłem jak odpowiadała i wydaje mi się, że dobrze usłyszałem, że poprawnie powiedziała badminton, dlatego nagroda się należy, myślę, jak najbardziej. I jeszcze drugie, drugie pytanko zadamy, czy grała kiedyś w badmintona i czy lubi ten sport, bo wy, wypowiedziała dobrze, więc pierwsza część nagrody należy się jak najbardziej.
Co?
Lecimy z kolejnym piątaczkiem i zobaczymy, czy grała w badmintona i czy poleca ten sport. I muszę być ostrożniejszy, bo niechcący przeglądarkę wyłączyłem, a dosyć szybko ten donate y,
Co on was pan klikał?
Osłuchuję.
przyszedł jej.
Czasami.
Adam Bacz, dziękuję za pięć złotych. Mam buziaczki dla ciebie. Oj, oj.
A grałaś kiedyś w badmintona? Lubisz ten sport? Uśmiech.
Tak, grałam, bardzo lubię. Często grywałam. Teraz trochę rzadziej.
Dobra, dyszka już poszła w pytaniach i dobra, lubi badmintona, grała kiedyś w badmintona i plusik, że poprawnie powiedziała, więc myślę, że możemy wynagrodzić. Badmintonowa wieść niech niesie się w świat i wynagradzamy oczywiście ludzi, którzy grają w badmintona i potrafią poprawnie wymówić nazwę, a ta dziewczyna, czyli Stazja, poprawnie wymówiła.
Tak, oszalałeś.
Szczerze, tak przed rozpoczęciem odcinka spodziewałem się, że nikt poprawnie nie powie badminton, a zobaczcie, tu pierwsza osoba i, i od razu, od razu poprawnie, więc lecimy z nagrodą dla, dla Stazji i zobaczymy jej reakcję, jak się, mam nadzieję, ucieszy. No.
O, dziękuję za czterdzieści złotych! What? Dziękuję ślicznie.
Co? To niezła dniówka.
Łącznie pięćdziesiąt złotych aż dostałam.
Nie spodziewałem się, że poprawnie powiesz badminton język brawo ty i nagroda się należy, uśmiech miłego wieczoru.
Dziękuję ślicznie, mam buziaczki dla ciebie.
Nie no, to jest, to jest tak zwane
Mm, buziaczka dała. Pozytywna osóbka, lecimy dalej. Nie mam monetyzacji na YouTubie, także naciśnij ten guzik na dole, przyjacielu drogi, przyjaciółko droga, subskrypcję, like w ciemno, jak najbardziej będzie mi bardzo, bardzo miło. Komentarz również mile widziany, zobaczcie, poświęcam się również pod względem finansowym. Pięć dyszek tutaj poszło, żeby badmintonowa wieść niosła się w świat i plus dla dziewczyny, już zapomniałem niku, ale, ale pozytywna osóbka, więc jestem lekko zdziwiony, że pierwsza osoba i od razu poprawnie poleciała, więc co, lecimy dalej, szukamy jakichś niszowych streamerów.
Co się dzieje?
Czy wiesz, jak poprawnie wymawia się nazwę sportu? Gdzie jest rakieta i lotka?
Nie wiem, morda, nie liczę.
Popularna nazwa w Polsce to kometka, ale chodzi mi o słowo zaczynające się na literkę B.
tysiąc pięćset, dwa tysiące może?
No ciekaw jest.
Badminton?
O ty kurwa.
Adam, Bet? Dziękuję za sześć złotych.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
O ty kurde, dobrze powiedział.
Dzień dobry. To rekreacja ci się da
Ty, jestem w szoku, że ludzie poprawnie mówią. To chyba streamerzy to są <laughs> porządni ludzie, ty. No to jedna część nagrody się należy. Teraz drugie pytanko, czy grał kiedyś w badmintona? Ale jaja, dobra, ty. No to lecimy z drugim pytankiem. Zobaczcie, druga osoba i, i dobrze powiedział, więc kolejny szóstak lat wleci. Ciekawa sprawa, kurczę, jestem, jestem w lekkim szoku, że dwie osoby, dwie pierwsze osoby i poprawnie powiedział badminton.
No ale dużo jest fajnych ogólnie. Starych, nowych.
Nie dodał K, nie dodał G.
Ja tam teraz Shame'a śmieci śmieszne.
Zobaczcie, można, można, kurde. Kolejny szóstak wlatuje, sześć złotych donacja i pytanko, czy lubi badmintona i czy grał kiedyś w ten sport.
A rzadko kiedy nie. Niedługo zamiar gram Fajna była muzyka,
Co się dzieje?
A grałeś kiedyś w badmintona?
ale boję się, że te prawa męczą.
Lubisz ten sport?
W dzieciństwie grałem, ale tak z rodzinką sobie pykaliśmy. Ale tak z siatką to nigdy nie grałem tak pro. Dziękuję za sześć złotych.
Ajajaj, troszkę olał w tym sensie, czy lubi ten sport. Dobra, ale w sumie dla mnie, wiadomo, streamer, zobaczcie, tysiąc sześćset ma teraz widowni, ale myślę, że rekordowo mógł mieć z dwadzieścia trzydzieści tysięcy.
Nie wiem, to nic nie ma do w banku.
Naraz tak strzelam.
Ale te wody są niepubliczne, ja je zawsze publikować.
Pago, zna, znany, znany wariacik. To ona ra-, rabuje i rabuje, zobaczcie, to już skubany.
Nie no, spa-
Ty mnie kurwa ruchasz na kasę za każdym razem, ja kurwa, jak robię kasetki, to się z tobą rozliczam pół na pół, a ty kurwa napierdalasz mi jakieś trzy tysiące, za chwilę tysiąc.
Ale co ty, ale co, co ty mnie oskarżasz, kurwa? Jakie ty masz podstawy twierdzić?
Ruchasz mnie na kasę, kurwa, chłopie, wziąłeś kurwa lekcję, kurwa.
Rucham ci w dupę, ale skąd ty, kurwa, możesz wiedzieć, ile w sejfie było? Ja ci mówię, ile jest, przeliczyłem, a ty się, kurwa, już strzelasz z dupy nagle.
No niemożliwe, że w sejfie miała tysiaka, no kurwa, no nie, nie pójdę na to, za chuja kurwa.
No może ojebali, może to jest utarg, kurwa, z tygodnia tylko.
Z Rzymianami, kurwa, żeś chwilę pobył, kurwa, i brata na kasę, kurwa, ruchasz, wiesz co? Ja następnym razem, jak będę kasetkę, kurwa, robił, to w tej kasetce będzie pięćset dolców, kurwa, i obiecuję ci to. Ja z tobą się, kurwa, pół na pół dzielę za wszystko, a ty mnie, kurwa, dymasz, dymasz mnie, kurwa.
No. Też się dzielę pół na pół. Moja wina, że był tysiąc dolarów?
Schowaj sobie tylko tysiąca w dupę, jebać.
Co się dzieje?
Byłem przekonany, że źle powiesz słowo badminton. Brawa dla ciebie i trzymaj trzynaście złotych. Tylko nie wydaj na głupoty.
Dziękuję bardzo za pieniążek. No ja jestem szefito. Dziękuję Bordzia za pieniążek, dzięki wielkie. Ja się znam na rzeczy. No grałem, grałem, ale to grałem, mówię, no to tak odbijaliśmy se. Ale oglądałem kiedyś jakiś YouTube, na filmie YouTube, to nie się tam świrą tego badmintona. No, z jednej O kurwa, ale zajebałem.
No szefito, wiadomo, wiadomo, świrował. Ciekawe czy, no nie no, pewnie mojego kanału nie obejrzy, ale może po tytule do Pago zawitaliśmy, to pewnie Pago również zawita w tytule filmu, tak strzelam.
Dobra, już może ja.
Eee, więc może obejrzy, zobaczy badminton, badmintonową wieść na moim kanale, zobaczymy. No i na plus, znowu jestem, jestem po prostu zaskoczony.
Nie możesz skoczyć cały czas?
Dwie pierwsze osoby i dwie osoby, i dwie pierwsze, i dwie pierwsze osoby poprawnie powiedziały badminton. Lecimy dalej, przeglądamy. I tym razem już naprawdę niszowych, niszowych szukamy, już nie Pago, bo Pago to jest jeden z większych streamerów w Polsce, więc lecimy dalej. Dobra, była dziewczyna, był facet, to teraz lecimy znowu dziewczyna. O, missus Nocka, zobaczmy co tu mamy. Fajny ma ten wystrój studia, ale dobra, my tu nie po to. My tu nie po to, donejtujemy i pytamy o badmintona.
Moim ulubionym. O! Za dużo rzeczy się wydarzyło! Ej, coś mi się stało z alertem! Już się drugi raz tak dzieje. Bardzo dziękuję pierwszy za rajdzika, witam rajdowców Siomka, witam wszystkie dziewięćdziesiąt osiem osób.
Łysy Louis. pięć złotych. Czy wiesz, jak poprawnie wymawia się nazwę sportu, gdzie jest rakieta i lotka? Popularna nazwa w Polsce to kometka, ale chodzi mi o słowo zaczynające się na literkę B.
Nie słyszałam. Akurat teraz zaczęło mi napierdalać, a nie widzę napisu, bo mam za małe literki, ale dziękuję Łysy Louis za piąteczkę i witam rajdowców. Cieszę się, że wbiliście na Wiedźminka jedynkę do nas.
Nie.
Yy, właśnie będziemy walczyć z północnicą panną młodą.
No nie gadaj, że kurna... <laughs> Piątak w dupę poszedł, ty.
Yy, nie kur...
Czaisz motyw? Nie słyszałem, bo jej coś technicznie nie ten.
Widziałem zajebistą i bawiłem się w domu dzisiaj, moim zdaniem.
Chyba nie damy jej drugiej szansy, bo niech se ogarnie technicznie kurna rzeczy, ty.
Poza tym, że chuj mu i ginę.
Piątak poszedł w tyłek, bo ucięło jej tekst, a jak czytało, to muzykę grało.
Ale dla was teraz mogę, mogę pogadać tutaj.
No to co to za streamerka? Lecimy dalej. Pochwaliłem przedwcześnie, że fajne studio, bo w sumie fajne.
O, dobra, egzekucja na pannę młodej.
Tam z tyłu zobaczcie takie lampeczki, ale idziemy dalej, bo wkurzyła mnie.
No bo najgorsi tamci, czemu oni w ogóle tak zda... Patrzcie, w ogóle moja krowa kozak, on zblokowała.
Ja tu ciężkie moje pieniążki zarobione, pięć ziko wysyłam. Jak nie, nie te nie słyszałem, to chyba można czytać gdzieś, ona ma to. No za paróweczka, lecimy dalej. No tak coś czułem, że właśnie parę złotych pójdzie, ale szukamy dalej. Nic, nic to, nic to, lecimy dalej. O, FIFA gra, ty, laska, to gramy. Znaczy idziemy. Okej, i na słuchaweczki do Kalmy. Dobra, zbiera na słuchawki, do, dorzucimy się trochę.
Can imagine how you could be so okay.
Co ty gadasz, że minimalnie piętnaście, co za parówa.
Jezus Maria. Co?
Alu! Jezu, ja przeczytałam chuj.
No, głodnemu chyba na myśli, ty. Głodnej.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> No właśnie, dobra, dobra. Odpowiadaj na pytanie.
Przepraszam. Dziękuję bardzo za piętnaście złotych.
Czemu nie czyta?
Doceniam bardzo, dziękuję. Przepraszam. A co tam było w tym tym? Czekam, muszę teraz zobaczyć, co tam było w tej wiadomości.
U, no, ta przynajmniej czyta. Umie czytać, patrz.
Sekunda.
A tamta olała, no właśnie. Myślała, że chuj napisałem. <laughs> Taki śmieszny.
Lotka i rakietka sport? No. Badminton. Tak się to mówi?
No tak się to mówi.
Czy badminton?
Uj, nie brnij.
No, nie, jak nie ma. No.
Było dobrze na początku. Było dobrze na początku. Ach, kurczę, jakby nie brnęła tematu dalej, paletki inne takie. Ale powiedziała, dobra, pierwszy klaudkę?
Jezu,
Klaudkę? K... Klekutka, nie wiem. Klekutkę. Zaczęła brnąć jakieś paletki, potem jakiś badminton, nie wiem, czy to dobrze usłyszałem, ale pierwsze słowo do, do dziennika, także, także nagradzamy jak najbardziej. Dziś już odpuszczamy pytanie, czy lubi ten sport, tylko pytamy, czy poprawnie mówi badminton. Dobra, podzielimy to, zareklamujemy się przy okazji. Pierwszy donate będzie trzymaj nagrodę i nagroda będzie dwadzieścia złotych i potem dorównamy do pięćdziesięciu, piętnaście złotych wyślę i zareklamuję się, czemu, czemu by nie, jak jest taka możliwość, why not.
Balony.
Więc trzymaj nagrodę i lecimy.
Dzięki bardzo za dwadzieścia złotych. Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo. Dzięki za dwie dyszki. Buziaki dla ciebie.
Ty, ona cały czas traci gole, a zero... A, bo kolejny mecz. Bo zero... Dobra, nieważne. Patrzcie, jestem top miesiąca, zobaczcie, trzydzieści trzy pięćdziesiąt pięć.
O Jezu, mi się nie
To już po prowizji im, jej tutaj liczy. Czyli osiemdziesiąt groszy, czyli czterdzieści groszy za dziesięć złotych jej zabiera, okej.
<laughs> Dzięki Łysy za piętnaście złotych. Dzięki bardzo. No to koniecznie muszę obejrzeć w takim razie. Buziaki dla ciebie. Totalnie będzie oglądane.
Mhm, już ci wierzę, ale dobra, dzięki za buziolka.
Dobry content, dobry.
No i dobra, kolejny streamer, który poprawnie powiedział badminton. Jeszcze nie natknęliśmy się na kogoś, kto by źle to powiedział. Fajnie, pochwalony content, dobry content. Też tak myślę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę portfel ucierpi, ale czego nie robię, nie robimy dla widza, wiecie jak jest.
Już jest dobry content.
Czyli dla was, moi serdeczni widzowie. Także tak jak tutaj koleżanka Klaudka, chyba tak się wyczytuje jej nick, Klaudka powiedziała dobry content, myślę, że trudno się nie zgodzić, taką mam, taką mam nadzieję. Także na dole guzik subskrypcji, łapka w górę, mile widziana jak najbardziej. Zobaczcie, ja tu się poświęcam finansowo również, aby tutaj content stworzyć, żeby ta badmintonowa wieść się niosła, żeby to bardziej w ramy nazwijmy to, mainstreamu wchodziło, po prostu, po prostu. Także myślę, że to sprawiedliwy układ.
Pięć dolarów.
Macie rozrywkę, badmintonowa wieść niesie się w świat, ale, ale jestem zadowolony, że trzech streamerów powiedziało poprawnie badminton.
Jeszcze nie. Który? No ten.
Jestem niezadowolony z jednej streamerki, która miała bardzo fajne studio, ładne, oświetlone i tak dalej, no ale tragedia miała z alertami, no kurczę.
Czekaj, nie, bo ja słucham.
No ale zdarza się, zdarza się, że kobiety nie ogarniają jakichś tam rzeczy technicznych, no ale życie, ale życie. Na szczęście tutaj ta potrafi czytać, więc sobie przeczytała donata, a tamta już nie potrafiła.
Jeszcze nie bardzo.
No i dobra, lecimy dalej. Mało widzów, jakieś czołgi gra.
Denerwuję, tak.
Na tym, to jest straszne wręcz.
Aż mi się stępinią przy, przypomniał.
No, nie denerwuję, tylko tak.
O, normalnie stępek. <laughs> Pozdrowienia, byku. <laughs> Dobra, zdrówko, czyli co, chory wariat jest?
Tu, tu.
Ciężko się po prostu mierzy.
Dobrze, dobrze jedza. Rusik, arbuzik.
Ziomuś ma esce, dobra, dobra nutka leci.
Ja wiem, o co ci chodzi. Co tu się dzieje?
Koczkodan siedemnaście wpłacił pięć złotych. R K B.
No ja wiem, ale czekaj. Właśnie Lexus napisał. Koczkodan, dziękuję bardzo, ale wiem, wiem o co chodzi. Roz, spoko, grałem kiedyś. Grałem kiedyś, że tak powiem. Dziękuję, Koczkodan, za subika w ogóle. Znaczy subika, donata. Co wy piszecie? <laughs> Dziękuję bardzo, naprawdę za donajciora. Wiem, jak się nazywa, bo grałem kiedyś.
No to powiedz, byczku. No, byczku, jesteś jedno słowo od dodatkowych czterdziestu pięciu złotych.
Chodzi stary? Stary, to...
No nie. <laughs> Rakietki, paletki, tutaj czas.
Nie, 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 nie.
Bambuston. <laughs> Ktoś na czacie pisze, ty, dobre.
Ale fajnie przetestować ta widzę, nie?
No ta, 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 fajnie przetestować, ale wiesz.
Dobra, gościu nie odpowiedział, dobrze, zaoszczędziłem czterdzieści pięć złotych.
Już tutaj nie mówię, żeby robić top wynik G U, nie?
Ale, ale czat to jest złoto, zobaczcie tutaj.
Ej, ale bez kitu wysoko podnosi.
Od razu napisał dobrze. Dobra, on już nie gada o badmintonie, tylko o czołgach.
Bo nie, nie do...
Czat to złoto, zobaczcie.
Chodzi.
Bambimbon, <laughs> wiadomo, bo, tego nie widziałem. Banbem mom, <laughs> Wabi babidej.
No, ale mogę zagrać parę, grałem jeszcze, ale słaby jest trochę taki dla mnie.
<laughs> Wabi babidej, ty. Bambuston, kurwa, też nie słyszałem.
Co się denerwuje na to, że cały czas są...
Bagienny bon. <laughs>
Yy...
Bangla Bampton.
No, to nie jest mój kraj.
<laughs> Kurna. Dobra, myślę, ostatniego szukamy, wariacika. Albo wariatkę.
E, Bomberman?
Nie, stąd uciekamy.
E, ogarniacie.
Masz urodziny, no albo miałeś, nie bądź taki niemiły. Bo ci cofnę sto lat. <laughs>
To, to ty dwadzieścia koła ktoś jej wysłał.
Dobra, co tu jeszcze mamy? Co to jest?
Wow.
Lighthouse.
trzynaście koła drugi.
Co to jest?
trzynaście koła trzeci. Co jest? What the fuck?
Co pytanie jakie jest?
No widzowie, chyba przechodzę na streamy. Ale jaja, ty.
No jest serwetka. A to się teraz ceni, to się teraz ceni, bo w Polsce nie ma cukru podobno.
Dobra, o cukrze mówi, okej, ale zaraz o badmintonie.
Mamy cukier.
E, więc damy jej donata, zapytamy o badminton.
O, to jest chyba herbatka, tak?
Mam nadzieję, że powie to dobrze i wtedy wyrównamy taki bonusik.
A nie. Zapałki.
Tylko musi dobrze powiedzieć. E, dorównamy jej do, do jej dzisiejszego celu, czyli tam stówkę zbiera, miała cztery dyszki.
Po co, po co mi te zapałki? Po co, po co mi zapałki?
Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie.
Do podgrzewania szamy? Nie, bo to jest podgrzewacz chemiczny. Dobra, tutaj jest...
O czym ona mówi, ty?
No, no mówię, lasarka coś odkleiło.
Łysy Luj. pięć złotych.
Się na literkę B.
Dzięki Łysy Luju, dzięki za piątaka. Buziak serdeczny dla ciebie. Ja mówię babinton, bad, bad, badminton. Babin, babinton, badminton, badbinduron, ba, ba, badminton, bad, badminton. Ja bym, kurwa, nie wiem, ja bym powiedziała badminton. Tak mi najbardziej pasuje. Kometka, ty kurwa wyglądasz jak kometka. Badminton. <laughs> Paletki, kurwa.
Dobra, to jest to. <laughs>
Creamer. Non-dairy dry for coffee or tea. Co to jest, kurde, widzowie?
Ty kurwa wyglądasz jak kometka.
Co to jest creamer? Że jakiś zagęszczacz, jakiś śmietana?
Dobra, wygrała tym. Dobra, no dobrze, dobrze, dobrze. Panie, jest, cieszę się, że wszedłem jeszcze do tej, do tej pani, dlatego wyrównujemy jej dzisiejszy cel, e, czyli do stóweczki dorównujemy, czyli ile tam potrzeba.
A, dobra. Okej, okej. Okay. Dużo rzeczy tu dają. O!
E, czterdzieści cztery to jest, czyli pięćdziesiąt pięć złotych jeszcze wysyłamy.
Kawusia!
Dobra wariatka, ale ile, ile dziubała, dobrze.
Kawusia, widzowie!
Ostateczna odpowiedź, tak jak w Milionerach, ostateczna się liczy, coś pięknego, tak?
Koks, znaczy to jest po prostu na kawusie. Widzicie?
Dobrze jej z oczu patrzyło, szczerze trzymałem kciuki, żeby dobrze powiedziała.
Jak zrobić rajda, prosto sobie utworzyć rajd i potem nazwę.
I dobrze powiedziała, także, także elegancko wysyłam jej kolejnego donejcika, pięćdziesiąt pięć złotych leci, e, treść donate'a i, i fajnie, fajnie.
A i dwie gumy do żucia. Gumy do żucia po prostu. Tak o. Nawet wiecie, u nas ładnie.
Cieszę się bardzo.
Łysy Luj. pięćdziesiąt pięć złotych. Twoja ostateczna odpowiedź brzmiała badmintona i bardzo dobrze.
To było pieszczotliwie? A, dobra.
Nagroda dla ciebie i tekst, ty sam wyglądasz jak kometka, wygrał X D P S.
Okej, no to chyba, że tak. To idź.
Pogłaszcz tam szync ode mnie.
Debilu. <laughs> Dzięki bardzo, Łysy Louis, za pięćdziesiąt pięć złotych. Buźka dla ciebie serdecznie. Dziękuję bardzo. Dzięki bardzo za wsparcie. Dziękuję bardzo za donajcika. Ucałuję szynszyla od ciebie. Znaczy pogłaszczę i w ogóle wszystko. Dziękuję bardzo. <laughs> Kurwa, że zostało dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedemdziesiąt siedem? Co to za wyliczenia?
Co jest? Miała być stówka pełna tej.
Chyba zielonego.
To co, no dwadzieścia trzy grosze zabrakło, jeszcze doślemy.
Miał idealny smak. Dobra.
Myślałem, że tamtym donatę dobiję do tych stu złotych X. Przy okazji zapraszam na mój kanał na Y T, Adam Szolc, już niedługo będzie odcinek, gdzie wynagradzam streamerów, kiedy poprawnie powiedzą, badminton, uśmiechnięta buźka, pozdro.
Patrzcie, jaka kurwa kryptoreklama za trzy złote jeszcze poszła. Dobra, za trochę więcej.
No.
Ja dziękuję bardzo za trójkę, buziak serdeczny, ale bardzo nie podoba mi się promowanie swoich kanałów w donatach.
Przecież zapłaciłem, ty. <laughs> Rozumiem, jakby za darmo, ty, ale wysłałem ci sześć dyszek za oglądalność dwieście pięćdziesiąt, trzysta osób.
No. Nieładnie. Ale to syczy tamty.
Myślę, że adekwatna stawka, co? Ja bym się cieszył.
Ale, ale to syczy tam.
Tak to jest, pa. Kobiecie wyślesz hajs i, i cię jeszcze zwyzywa na koniec.
Dobra, to tam sobie syczy, ja spróbujemy krakersa amerykańskiego.
Idź pan.
Może sobie masło orzechowe do tego.
Dzięki Krzywas, prawdopodobnie facet.
Karolinka, odpuść i tak ci hajs daj.
I wezmę tak masełko sobie pyknę.
No właśnie, tak to jest.
Ta masło jest taka...
Pieniążki rzucasz, sześć dyszek za to, że se krakersa wpierdala.
Mmm, ale ładnie pachnie. Że chyba nie da się zrobić złego masła orzechowego, nie?
I jeszcze cię na koniec praktycznie zwyzywa. No co to jest, co to jest?
Mam takie...
Dobra, mniejsza. No właśnie, mister Beast but cheaper. Coś w tym stylu. Właśnie mister Beastem między innymi się e, inspirowałem przy tworzeniu tego odcinka oraz e, Nitrozyniakiem.
Kurwa, prawie dupnie. Jak coś, to patrzcie tam, widzowie.
Tam rzucali sporo, sporo pieniążków.
Mają bardzo dobre krakersy.
No i dobra, myślę, że zakończymy takim właśnie akcentem. Myślę, że odcinek wyszedł dość ciekawie. E, dajcie znać, jak w komentarzu podobał wam się zamysł tego, takiego odcinku. Tak jak mówiłem w zapowiedzi odcinku, w przedmowie, inspirację czerpałem z mister Beasta, amerykański youtuber, oraz Nitrozyniak, polski youtuber. Myślę, że część kojarzy. Wiadomo, różnią się tylko cyferki i pytania. Dajcie znać, jak wam się podobał filmik i myślę, że tyle. No. Kończymy na dziś. Dzięki. Cześć. Aż muszę wstać.